Ah. Dzień dobry, cześć, jestem Najma, to jest Dayshift at Freddy's 3. Coś, co <laughs> Eleven myśli, że nadal nie wyszło. Albo mu się jebło z Five Nights at Fazbear's, dobra. Start anew. Jak coś, mój angielski może ssać. Would you like to skip the Dave intro? Nie, nie chcę skipować. No, I'm 8. And Fassbender. I would like a click. Oh yeah, I click.
Why, hello there, future entrepreneur. Congratulations on purchasing the Start Your Own Freddy Fazbear's Pizza Relocation Kit, 1993 edition. I am your friendly company representative.
Not a childman.
I am not a child murderer. Freddy's is a chain of fast food joints that span the entire of America. At its prime, Freddy's had over 50 active locations, most of which were permanently shut down due to a suspicious number of toddlers going missing on our premises.
Fred Hack.
How crazy is that? I'm sure glad that I had nothing to do with any of that. You, good sir, are a young visionary who bought the Freddy's merchandising kit for a hefty fee of $12.50. The first step of setting up a successful Freddy's Pizza joint is to choose a suitable location. And not just any cardboard box will do. Small enough that mysterious giant scuttlers can't lay eggs in your restaurant undetected. Trust me on that one.
Jak coś, to zostawiłem myszkę, nie wiem czemu.
Secondly, you need at least two rooms. A room for passing in, and a room for bleeding out.
Ale wydaje mi się, że może być potrzebna.
Don't splurge when buying a location. Also, save yourself a headache and avoid carpet. You'll thank me later. Next, you need ingredients for your pizza. The nearest dumpster will do nicely. You want your pizza to have that distinctive Freddy's taste, don't you?
To jest taka genialna parodia tego.
Next, you'll need performers. Robots are expensive, so just buy a fat doggo for $20, call it a fucking day.
O, to jest nasz Jeff.
Or, better yet, fish something out of the trash.
Nie no, żart.
Don't attempt to murder any kids in a butt you are.
Czy wszystko u nas śmieci ze śmieci?
Don't put the rabbit's face on a goddamn pizza. Taxation is theft. Don't pay taxes. Don't drop kick any screaming toddlers. And don't the facts during business hours. That's all I have for this day.
Wait, to było u nich czy u mnie?
Goodbye, future restaurant owner.
Nie chciałbym, żeby to było u mnie.
And remember, you are the new face of Freddy Fazbear's Is pepperoni.
Fassbender z pepperoni, co?
Why, hello there, future business owner.
Future business owner. Oh yeah.
Welcome to your new Freddy's location.
To tego nie tłumaczę.
Like all Freddy's locations, it's probably a complete dump.
Jak wszystkie lokacje Freddy'ego, to prawdopodobnie <laughs> kompletny śmietnik.
What? Rest assured, with enough business savvy antics, you'll be able to afford running water in no time.
Ale rest assured, nie wiem, co to jest. Z różnymi biznesowymi antykami, <laughs> co? Dobra, tego nie zrozumiałem. Chyba muszę być zawsze gotowy, żeby móc wskoczyć do wody, bo to jest słaby biznes.
You Freddy's issued camera panel should now be sent to your restaurant current layout.
Your Freddy's issued camera panel should now be synced to your restaurant current layout. Twoje Freddy's issued, nie wiem, co to jest. Panel kamery powinien teraz być synchronizowany to z twoim restauracyjnym aktualnym umieszczeniem, coś takiego.
The pressing is simple. Most beginning Freddy's locations have at least two rooms, a dining area, and a safe room.
No, czy większość tych lokacji Freddy'ego ma dwa pokoje, czy przynajmniej dwa pokoje. Jest to dining area, tam gdzie ludzie jedzą, i safe room. Safe room jest oczywiście.
This is your dining area. If you were lucky, you've had enough money left over after buying the place to afford table.
Okej.
What? What kind of lucky fellow would choose to start up at Freddy's location? A.
Jeżeli będziesz na tyle szczęściarzem, jeżeli będziesz szczęściarzem, będziesz mieć tyle pieniędzy, żeby kupić stoły. Ale nie wiem, co to kinda nigdy. Nigdy nie wiem, co to kinda. Wiele razy to słowo spotkałem, ale co na szczęście. Phil. Co to Phil? To jest niestety zaawansowany angielski, taki mocno zaawansowany. Jak wybrać ten startowy update Freddy's Location, ech, co? Dobra, nie przejmuj się.
Don't worry, with time, you can upgrade everything from the floors to the walls, the moss on the walls.
Z czasem ulepszysz wszystko. Razem z podłogą, razem ze ścianami. To the moss on the walls to jest chyba tapeta.
Dream big, think of better Mars.
Marzenie wielkie, myśl lepsza od Nie wiem, co to jest, sorry. Przepraszam. Nie jestem zły w angielskim, okej? O, to jest nasz safe room.
This is your safe room. It's an off-camera room where employees can smoke, complain about you without getting fired, and put on horrendous mascot costume.
To jest bez żadnych kamer pokój, gdzie pracownicy mogą palić. Complain about you. O tobie czy co? Co?
Springbok suits are hard to come by these days.
Co?
So, you're probably gonna be serving birthday cake in a bear onesie for a while.
Jokes on you, Dave. I just a golden head onto an existing sprinkle body.
Fret not though, entrepreneur. Soon enough, you can buy death traps, and then hire young adults and old teenagers to die them.
<laughs>
Groovy.
Nie. To było złe.
Now, let's talk paperwork.
Okej.
Sign all of it right now. Or put it in it and sign it all later at your leisure.
Wiecie co, ja po prostu będę próbował sam to zrozumieć i będę wam tego tłumaczył. Ewentualnie jakieś napisy się da.
Now, first things first. You have a fuck ton of big red letters at your disposal. What name are you gonna slap onto your restaurant?
Okej. Generalnie nie ma żadnych sekretów z tym. Aha.
Good choice, I'm guessing. Now, we also included several dugout Freddy heads to go along with the name of your pizza joint.
Nazwiemy się Beer. To jest najlepsza nazwa.
Corporate didn't want me to throw in this Fredbear cutout, since we accidentally took it mid-chop while he had a kid in his mouth. But since I'm the only one here now, I put Fredbear's head in the damn pile. So, choose wisely.
Okej. Spoko, wybiorę. Meat Chomp. Fredbear jest schowany. Kurczę, bardzo chcę Fredbeara. Nie wiem, czy będę mógł to później zmienić, bo bardzo chcę tego Fredbeara. Ej, Bonnie the Rabbit, Chica the Chicken, Foxy the Pirate Fox, Freddy Fazbear.
You just made a partially irrelevant choice. With all of that out of the way, it's time to go outside, put up your tent, your bed head, and call this place open.
Okej. <laughs> O nie, to by...
Goodbye, and remember, you are the face of Freddy Fazbender's Pepperoni.
Okay, Dave! Go outside and open it, open doors. O Jezu, to nie tu. Tutaj mam pierwsze to. Teraz będzie najlepsze. <coughs> Przepraszam. I ta cenzurowana twarz. Pomarańczowy Maja. Pizza cult. This is simple the worst possible timeline. <laughs> Co? O kurde. O nie, mamy zero cashu. Oh my god. Amazing! Actual customers have shown up. Good, good God. If you play your cards right, you'll be able to buy a table next month. <laughs> O właśnie, na to się przyda myszka. Patrzcie na to dzieci. Nogo, co to zrobiłeś temu dziecku? Go get sides up and bring cake out to the kids. To jest piękne. Here we go. Look for you. You stole a wedding cake 3 months ago. Cakes are too magical to go stale, right? Right? Oh man, that's good. If any kids get food poisoning, just respond to their parents with that. It's cake time! O, w ogóle jest piątek. Tak basically. To trzaskanie drzwiami. O, halo. Aha, dobra, tak się daje dzieckom. Nie dryj ryja. Hurry up. Spoko. I can see why. <laughs> Co? You? Wait, what? Rozdał dopiero 3 kawałki ciasta. Czy ja coś spieprzyłem? Co? Czy ja coś spieprzyłem?
Oh no!
Hello, this is the Los Angeles Police Department.
Hello. W skrócie LAPD. Nie chcę się tego tłumaczyć na polskie, ale skrót będzie bardzo podobny.
Am I speaking to the owner of Bear?
Yep, we just... Yeah, that's me. Skłamać czy nie? Skłammy.
We Googled your restaurant's phone number. We called the number that came up.
O nie! Ale...
This is an incredibly serious matter. We require that you cooperate.
Co?
May we ask for your name, sir?
Tutaj nie ma żadnych sekretów z niczym, więc nie wiem, nazwę się Jack po prostu, okej?
Jack, is it? You sound like a Jack, all right.
Jack? <laughs> Brzmisz jak Jack.
We need to ask you another question. Have you heard anything about what happened outside your restaurant? Basically, a child named Jacob Adams got abducted outside the new Freddy's location at around 5 p.m.
No, what's happened?
No witnesses were close enough to fully make out what happened. And the reports that we've gotten so far are totally outlandish and paranormal. We know that you were inside when it happened, and we're just calling all nearby businesses out of courtesy.
Co?
Please, be vigilant. Something is outside your restaurant, and it has already taken one child away. Make sure to lock up tight, and to keep a close eye out.
Wait, that's impossible! Dave nie żyje, dawno jest zamknięty w sprężynowym kostiumie Spring Bonniego. <laughs> I sure will. Thanks, officer. Sounds creepy. Good luck with that.
Good night, Jack.
Jack. Aha, czyli jednak jak się nazwę Jack, to jednak mówią do mnie Jack po prostu. Okej, spoko. Tango! Au, techno! Au, a dobre techno? Kurde moja! Would you like to save your game? Yes! Yes. Tak, zapiszmy.
Wait, czemu nie mogę zapisać? I czemu tutaj jest tyle fajli na ten plików? The fuck, nie mogę zapisać? Anyone?
Why, hello there, future restaurant owner.
Wow, hello there, future restaurant owner, to jest genialne.
Look, I'm gonna level with you. I don't know what year you're gonna hear these tapes in, but all I know, Afton Robotics has closed its doors, and no new robots are being made. What? All of that aside, why would you want to spend money on brand new robots when you're just gonna get children's blood and buffalo wing sauce all over them a month after purchase?
Brzmi legitnie.
What you should do is cut corners. Cutting corners at the cost of customer safety. Why, that's the American dream. So, here's what you need to do.
American Dream.
Grab a phone book and look for the nearest abandoned Freddy's location.
I mnie troszeczkę rozbawia ten czasem mnie rozbawia jego tonację, czy jak to się mówi, akcent. American Dream, to brzmi genialnie. So here's what you need to do. Grab a phone book and look. Tak, my będziemy teraz nagrywać po prostu.
Most of them are abandoned as of me recording this, so unless they're all bulldozed or burnt down, you've got easy pickings. Go to whatever location you can get to, find your way inside, and then take the most complete robot you find. Those old things might be dangerous. What? You'll save a fortune, and besides, customers love those fucking things. Nothing beats 80s nostalgia. Worry not, future restaurant owner.
Yes, nostalgia.
If anything goes wrong, you can always just relocate and change your name, right?
<laughs> Right.
After all, what kind of man buys a Freddy's location and uses their real name?
Po tym wszystkim, co... Nadal nie wiem, co to kind. Aż zobaczyłbym w Google Tłumaczu, gdyby nie to, że nie mam przy sobie telefonu. Dobra. Of men's boost and phrase location that use their real name.
Anyway, that's it for this tape.
Oh no! I use my <laughs> real name. It's Brokey. Anyway, that's for this day.
Goodbye, and remember, you are the funky face of Freddy Fazbear's Pepperoni.
Pepperoni. Okay. Uwielbiam ten soundtrack, jest Boy, it sure is dark here. No co ty nie powiesz? Jakoś kuźwa nie zauważyłem. Well, time to get searching. Why not? Herbatka na drogę. I'm sure I'll find more here than I did last time. What would you like to do?
Search to north. North. North, a nie north. Sorry. Okej, gdzie doszliśmy? Gdzieś na pewno. What would you like to do? Enter the room behind the stage. Of course. I te kroki z FNAFa jedynki. What? Inspect Withered Freddy. Withered Freddy jest bardzo broken. Raz go wziąłem. <laughs> Nie dostałem ani wypłaty, bo nikomu się to nie podobało. Ale postać w tej grze to jest zarąbista. Normalnie bym to wziął, ale nie dostaniemy hajsu, więc return to stage. Kiedyś w to grałem. Chyba nawet chciałem to nagrać. Ale coś nie wyszło, mi się komp spieprzył i w ogóle, potem nagrania mi się usunęły i w ogóle. Oczywiście Search to South. South. Któreś drzwi będą zamknięte, z tego co pamiętam. Idziemy West. Hello. What would you like to do? Inspect Toy Freddy. Toy Freddy is in poor condition and is missing a leg and an eye. Nie, to nie chcę go. Ja pamiętam, że wziąłem Withered Freddy'ego, a nie Toy Freddy'ego, bo Withered Freddy wydało mi się w lepszej kondycji i nie był. <laughs> Idziemy teraz East, a potem South zobaczyć. Dosyć długo trwają te animacje przechodzenia, to jest troszeczkę denerwujące, ale da się przeżyć. Inspect, to jest Balloon Boy? Ja tutaj nic nie widzę. Tak szczerze. Inspect Balloon Boy. Come on! Surely even you don't want a one-legged BB. Co? Dobra, weźmy go. Jest, jest. Chcę eksplorować more. Możemy jeszcze iść do przodu, więc idźmy tam. Sobie może podjaśnię ten ekran. Troszeczkę, bo nie widzę za dużo. Tutaj mamy Golden Freddy'ego, czyż nie?
Spring Freddy'ego. Inspect. Wow! And to think you once wore <laughs> this thing for a living. Frankly enough, someone seems to have repaired it since you've last seen it. No i się zastanawiam, czy go brać, czy nie. Możemy wziąć tylko jedną rzecz. Dawko! <clears throat> Dawko wziął Balloon Boya. Nie wiem, jak to się na niego skończyło. Tak, zamieniamy. Gdzie nas jeszcze nie było? W Southie. Chyba jeszcze. A, tam jest zamknięte. <sighs> Has someone been here since I last have my bye? Dobra, teraz jeszcze raz. Mamy 4 animatrony do wzięcia. Jest to albo BB, który nie wiem, jak był opisany, ale chyba nie był źle. Spring Freddy, przy którym ktoś już majstrował. Withered Freddy, który nie jest w najlepszej kondycji. I Toy Freddy bez oka i bez nogi. Weźmy Spring Freddy'ego. I've got what I came for. It's time to go. Very well. What's done is done. You say goodbye to Freddy's Bakersfield location for the last time and drag Spring Freddy. <clears throat> Tomorrow is another day. <clears throat> O Jezu, po tej herbatce bez cukru to mi się ciutkę gorzej zrobiło. W sensie w gardle zacząłem mieć sucho. No cóż, tak to się dzieje. Co on aż taki kawał drogi przebył, żeby założyć tam swoją pizzerię? Nie mógł tam wcześniej? Tam obok siebie? Well, dziwne. Właśnie będę musiał później się przyjrzeć dokładniej mapie. <clears throat> A nie chcę spoilerować, ale zaspoileruję, że później, za kolejnym razem spotkamy już Dave'a. You have one thing left to do tonight. Go to workshop.
It's a portrait of Peter's recent Sparky drugi. Kennedy Family? My jesteśmy Jackie Kennedy, nieprawdaż? Okej. Aha. Peter? A to nie jest ten jakiś phony? Phony? This was Peter and Caroline's room. You've kept this door locked since that passed away. Co? Oni uciekli? Opuścili nas? A picture of Dee and Sparky, your childhood dog. So. <clears throat> It might be late, but you know that there's something that you need to take care of first. You can sleep later. Understood. I don't want to do that. Nie, idziemy do Flipside'a. Ale wiecie co? To pójdziemy w kolejnym odcinku, ok? Do Flipside'a będziemy w kolejnym odcinku. Bo ten odcinek już zapewne jest długi. A ja chcę być po prostu odcinki na zapas, żeby w razie czego to wszystko było. Dobra. She's up and running. It's time. This is your last chance to find their souls. Okay. Your last chance at redemption. Red Dead Redemption? Hmm? Nie, wcale nie. Your last chance to give those lost souls their happiest day. You have to go inside. A my w tym odcinku się żegnamy. Do zobaczenia, do kolejnego. Mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie łapkę w górę. Albo cokolwiek. Nie wiem, zazwyczaj jak nie proszę o łapki w górę, to i tak mam ich dużo, więc dobra, wiecie co, nie prosiłem, po prostu rób to, co chce, tak, byleby się lajków, łapek w dół nie dawali. Więc na razie, cześć.